Nie wiadomo, czy w ciągu najbliższych lat uda się duńskiej firmie Christensen wybudować w Świnoujściu dwa 13-piętrowe hotele, chociaż taką właśnie inwestycję planuje. Tymczasem pojawił się kolejny inwestor o głośnym nie tylko w Polsce nazwisku, który chce wybudować w naszym mieście hotel. Dr Irena Eris i jej mąż Henryk Orfinger przyjechali wczoraj do Świnoujścia, żeby spotkać się z radnymi i przedstawić swoją ofertę. Oboje mają już dwa luksusowe hotele w Krynicy Zdrój i na Mazurach. Teraz myślą o kolejnym nad samym morzem. Prezydent Janusz Żmurkiewicz wpadł na pomysł, żeby zaproponować taką inwestycję właśnie Irenie Eris. Na odpowiedź nie czekał długo.
Wtedy, kiedy się dowiedziałam, że jest możliwość inwestycji tutaj w Świnoujściu, wzbudziła ta propozycja we mnie duże zainteresowanie, dlatego że Świnoujście jest pięknym miastem, które znałam jeszcze z czasów dzieciństwa, ale oczywiście to było bardzo takie w mojej świadomości już zatarte ślady, bo to było bardzo dawno. Natomiast teraz, kiedy przyjechałam zobaczyć około pół roku temu, jak Świnoujście wygląda, Świnoujście okazało się wspaniałym miastem. To znaczy ja muszę powiedzieć, że jest to jedno z niewielu miast, które jest spójne w charakterze, które jest zadbane. Zobaczyłam promenadę nadmorską, zobaczyłam latarnie, które niby nic nie są wielką rzeczą, ale które turyście czy człowiekowi, który przyjeżdża, dają takie poczucie takiego piękna, takiej estetyki i widać, że miasto dba o mnie jako klienta. I ja myślę, że każdy człowiek ma takie poczucie, który tutaj zawitał. Jest spójna architektura, jest czyściutko naprawdę. Jestem zachwycona i gratuluję miastu, że udało mu się taki efekt osiągnąć.
Prezydent miasta proponuje bezprzetargową wieloletnią dzierżawę gruntu dla spółki dr Ireny Eris. Ostateczną decyzję w tej sprawie podjąć mają jednak radni i powinni się raczej pośpieszyć, bo wieść o tym, że Irena Eris zamierza zainwestować w nowy hotel, już obiegła kraj.
Są wiadomości takie pocztą pantoflową roznoszą się dosyć szybko. Muszę powiedzieć, że moja marka jest dosyć znana i nawet drobne ruchy, które wykonujemy, one są gdzieś tam przekazywane dalej wśród ludzi. I ja bardzo często dowiaduję się z różnych okolic, w których w ogóle nie byłam, nie myślałam o nich, że tam właśnie mam zamiar inwestować. Natomiast rzeczywiście oglądamy sporo miejsc, sporo lokalizacji. Szukamy tej najlepszej.
Na relację z tego spotkania i rozmowę z dr Ireną Eris zapraszamy dzisiaj w naszym programie.